No kurwa, ale ci pojechałem, co? Pomyślmy, pomyślmy, Jak by cię tu wyciągnąć? Kurwa. Pierdalać mi z drogi z kurwy Nie widzicie, że pracuję? Proszę mi kuźwa nie przeszkadzać w tej chwili. Proszę, to jest moje upoważnienie do kopania tutaj tunelu. Co ty kurwa, pierdolisz? Ty kurwa nie umiesz pisać, czytać i w ogóle jesteś popierdolony. Ja tu jestem kurwa pansowa i on zawsze racje. Jesteś kurwa pedał nie pancowa i żeś no. mi kurwa z drogi. Kurwa ja pan pedał, ty jesteś siódjebany jebany i nie masz jajek. Dobacz kurwa lepiej co kupuj drogi. Szkurwy się, jak on tu masz? Co się kurwa gapić. Jezus Maria, jak cię tutaj teraz wyciągniesz No nie wiem kurwa może dynamitem albo kurwa się szczero. Łopatą w dupę kuźwa i wyjdzie, albo zrobię podskop. Boże, że mordy, utknął na czaczy. Nic tu nie poradzę, weź do domu. Kurde, ślizga, ale jesteś upierdolony. Chyba zrobię sobie przerwę na obiad. Mówiłem kurwa, dynamitem, albo się gierą. Obciąć mu i kurwa idzie podskop. Co ty kuźwa wiesza obliczenia, gościu? Przecież ty jesteś kurwa puść, tak jak nic. Ja kurwa pusz, tak, ja ci dam za. Zamknij się, nic się nie odzywaj w ogóle i... Jak śmiesz mnie dotykać, brudasie jeden Brudasie? Ty się kurwa się nie śmieć, ty piją no, Nie pierdol smutów masz Szpierdala, gościu, nie widzisz, że kuźwa... To no, spierdalaj, jak śmiesz się tak do mnie odzywać w ogóle Spierdalaj mi dogi, idę do, do domu, braziłem się na kurwa jebany chuliu No Fuck you i nie mi się na oczy nie pokażesz, szukaj się Aaaa, uhu, uhu, uhu. Mówiłem, mówiłem, nie kochasz, nie kochasz, nie Chyba każdy pierdolisz.